No, nastroje na pewno bardzo bojowe, także w pewnym sensie nie możemy się doczekać już tego meczu.
Wszystko jest w waszych nogach, w nogach piłkarzy i głowach piłkarzy. Zwycięstwo da szóste miejsce. Może i remis wystarczyć do grupy mistrzowskiej. To wskazują na to wyliczenia. Może okazać się, że nawet przy przegranej Korona będzie w tej grupie mistrzowskiej, ale myślę, że bierzemy pod uwagę tylko ten pierwszy wariant.
Tak jest. My musimy patrzeć tylko i wyłącznie na siebie i nad tym musimy się skupić. Po prostu musimy wygrać.
Co będzie najważniejsze, żeby się nie przemotywować przed takim meczem, bo wiemy, że pewnie ta motywacja będzie, będą kibice, taka się atmosfera wokół tego spotkania trochę buduje, więc też chyba, żeby się gdzieś tam nie za bardzo napompować.
Ja myślę, że pod względem mentalności już z drużyną nie mamy żadnego problemu. Także najistotniejsze będzie to, czy będziemy zdrowi, czy będziemy w optymalnej formie na to spotkanie. No i tyle. Myślę, że to są najważniejsze czynniki.
A to zdrowie jest po meczu w Warszawie?
No po meczu w Warszawie no nie wygląda to najlepiej, tak, bo jesteśmy bardzo mocno poobijani <clears throat> i tak naprawdę no nie trenują wszyscy. No tutaj sztab cały medyczny skupia się na tym, żeby przede wszystkim doprowadzić zawodników do zdrowia na tą chwilę.
Możemy wiedzieć, kto tam gdzieś komu co doskwiera?
Ojej, jest trochę tego, tak? Djibril, Kenkalaste, Palanka, Nabil Ankur, Rymaniak, tak, także...
Ale to pewnie mecz z gatunku takich, że nawet jak coś tam będzie strzykało, to każdy będzie się palił do gry.
No na pewno, ale wiadomym jest to, że no jeżeli gdzieś tam ból będzie mocno przeszkadzał, no to będzie problem, także na tą chwilę musi sztab medyczny skupić się na tym, żeby doprowadzić tych zawodników po prostu do używalności.
A wracając do meczu w Warszawie, duży był ten niedosyt po tym remisie?
Niedosyt zawsze jakiś tam pozostaje, tak, ale wiadomo jest to, że przed meczem każdy na pewno by w ciemno brał remis. Po meczu pozostaje niedosyt, ale to tylko dobrze świadczy o nas. Dobrze, że taki głód jest, dobrze, że ten niedosyt jest. Teraz wszystko w sobotę zależy od nas i można, że tak powiem, sobie poprawić humor.
Wraca doping, to chyba to, na co i pan, i zawodnicy czekali od początku pewnie pana praca, a piłkarze od początku sezonu, a w zasadzie to jeszcze dłużej.
Znaczy, no na pewno, no bardzo liczymy na tego 12 zawodnika, tak? No mega ważny i mega ciężki mecz i cieszymy się, że na ten właśnie najważniejszy mecz w tym sezonie wraca 12 zawodnik na stadion.
Biorąc pod uwagę 7 kolejnych zwycięstw na Kolporter Arenie, pana podopieczni pod pana wodzą zrobili z tego stadionu twierdzenie do zdobycia. A jeżeli dodamy, że Korona Kielce ostatni mecz wyjazdowy wygrała w Niecieczy z Bruk-Bet Termalicą, to faworyt tego spotkania może być tylko jeden.
Na to nie patrzmy. Na to nie patrzmy. Oczywiście Twierdza Kielce zobowiązuje i tak ma być i to od początku realizujemy, budujemy tą twierdzę i będziemy budować jak tylko długo to będzie możliwe, ale nie możemy w ten sposób do tego podchodzić. To będzie na pewno zupełnie inny mecz niż ten, co inne zespoły, też inni trenerzy, tak? No bo to też ostatni pojedynek <clears throat> z Termalicą Korony, no to też inni szkoleniowcy byli, także to na to nie patrzmy. To jest zupełnie inne spotkanie, inny też wymiar gatunkowy. Czeka nas niewątpliwie trudny mecz i to o tym musimy wiedzieć, ale oczywiście wyjdziemy po to, żeby wygrać.
Szykuje pan coś ewentualnie specjalnego? No bo te jakby Korona, wiadomo czego się można po Koronie spodziewać w meczach przed własną publicznością, a czy będzie chciał pan czymś może rywala zaskoczyć, żeby jakiś ten element był?
Na to może jeszcze jest troszeczkę za wcześnie, ze względu chociażby na to, że skład osobowy jest na tą chwilę totalnie nie do przewidzenia. Przede wszystkim ze względów zdrowotnych.
Termalica też walczy, no gdyby wypadli z tej ósemki, no to można powiedzieć, że to byłaby chyba sensacja, biorąc pod uwagę, że praktycznie przez cały sezon byli w tej górnej połowie tabeli i wydawało się, że spokojnie sobie ten byt zapewnią, a tam się zrobiło nerwowo.
Każdy ma jakieś problemy, ale to no my nie będziemy się skupiać na problemach Termaliki, tak? No, my musimy zająć się sobą i skupić się na sobie i my wiemy, co chcemy zrealizować, mamy swój cel, który chcemy osiągnąć i zrobimy wszystko, żeby tak było.